Witam wszystkich bardzo serdecznie, szanowni państwo. Mam tu bardzo dużo zdrapek. Jest tu duży miks zdrapek o wartości 44 zł. Także zobaczymy, co kryje się tutaj w tych zdrapkach. Trzymajcie mocno kciuki. I zabieram się za drapanie. Zabieram się za drapanie. Szukam siódemki. 44 zł. Taka inwestycja. Szukamy siódemki, bo siódemka da nam hajs. No pierwsza siódemka przegrana. To nie była super siódemka. O! Trzeba przyznać, że te siódemki lubią być puste. Szukam tej siódemki, szukam. Ale znaleźć nie mogę. Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie, jak wygląda siódemka. Jak się trzeba cieszyć, jak drapie się z drapeczkę i od samej góry do dołu, same siódemki, nie? To jest radość. A tu ani jednej siódemki nie ma. I ostatnia, ostatnia super 7. 9, 2, 5, 3. No i nie wiem, jak wygląda siódemka. Nie dowiedziałem się dzisiaj, nie dowiedziałem się dzisiaj. Może się dowiem, jak wygląda trzynastka. Znajdź trzynastkę. 57, 17, 35, 54, 52, 33, 42. Również nie wiem, jak wygląda trzynastka. Może się dowiem, jak wygląda napis pensja. 28 i 3, i 1, 1, tak, 28 i 1. 35. O, taką pensję, drugą taką pensję i więcej nie chcę, naprawdę. Więcej nie chcę. No miała być druga, a jest tylko jedna. No niestety. Life is brutal. 35 i 9. No zapowiada się na główną wygraną. 24. Jest pensja i teraz druga pensja i bawimy się, bawimy. 23. Niestety. Miała być główna wygrana. Szukamy trzynastki. Ile tych zdrapek żeśmy już zdrapali i nie ma totalnie, totalnie nic. Pustka. Żadnej wygranej. Ojejku, jejku.
Jest pierwsza wygrana. No trochę ponarzekałem i się trafiła. A dlaczego nie ma więcej trzynastek, tylko jedna? Jedna, ale niech będzie treściwa. Spadniemy z krzesła? 2 złote. No to nie spadniemy. Przy takiej wygranej to nie. No to jest 44 złote wkładu, a na razie 2 złote. No to 42 na razie w plecy. Szukamy tej trzynastki. Trzynastki w domu siedzą. Dopiero siedemnastki wychodzą na miasto. Albo osiemnastki, bo tu mamy osiemnastkę. Szesnastkę, ewentualnie szesnastka wychodzi na miasto, a trzynastka w domu siedzi. Gdzie jest ta trzynastka? Jest, o, no proszę, to te trzynastki w miarę szczęśliwe. Druga trzynastka. Jest więcej trzynastek? Jedna trzynastka. I co? Znowu dwójka. No to na razie jesteśmy 40 w plecy. Na razie jesteśmy 40 w plecy. Kierunek kasa. Ja jestem ciekaw, czy to będzie kierunek kasa. W każdym bądź razie na razie 40 w plecy. Jeszcze może się odbijemy, no ale 23, no to już mamy oboka, nie? 11 też mamy oboka. 9, 16 i 29. 7, 33, 21, 25 znowu obok i 32. Wow. 4 dychy w plecy. 9, 4, 27 i 15. 30. 26 jest obok. 16 jest obok. 6 i 22. Bawimy się dalej. 35. Jest w końcu jakaś wygrana. Znajdź, znajdź. Czemu to takie zamazane? Znajdź tutaj ten woreczek, sakwę i wygraj przypisaną kwotę. 11, 13 i 12. Sakwa 5 zł. Ok, czyli mamy na razie 35 zł w plecy. 35 zł w plecy. Podkowa. Podkowa i jabłuszko. No to nie ma już bonusu. A wygrywają takie liczby tutaj w tej zdrapce jak 49, 36, 27 i 42.
No jest 41 jest obok, 37 jest obok, 12, 47 i 28 obok. 31, 32, 19, 24 i 26 kończymy obokiem. I ostatnia zdrapa, która może odmienić cały los drapingu. I co my tu mamy? Garnek, klucz. Klucz jest jeden, a garnek? Mamy garnek. Tu jest jeszcze garnek. I już ugotowane. Sakwa i pomarańczko. Sakwa. Sakwa. Nie ma. Arbuz, banan. Jest jeden banan. Tylko jeden. Teraz arbuz. Tu mamy arbuza. Tu jest arbuz. Gdzieś jeszcze jest? Nie ma. Nie tu. Trzy arbuzy. Złoto i tęcza. Tęczy nie ma. A złoto jest tu. I tu. Tęczy nie ma. Biedrona i korona. Korona jest. Korona. Biedrony nie ma. Nie jest, przepraszam. Tu jest jedna biedrona. Krab i gruszka. Krab, krab i gruszka. Gruszka, gruszka. Co tam dalej? Cytryna i wiśnia. Cytryna jest. Tu też jest. Cytryna. Wiśnia. Wiśnia. Okej. Ananas i dzwonek. Ananas. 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 Dzwonek.
Słońce i serce. Słońce i serce. Słońce. Nie ma słońca. Serca też nie ma. Wino i podkowa. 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 Wino i podkowa. Podkowa. Co tam dalej? Diament. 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 Gwiazda. A tu mamy co? Słonia. Słoń. Śliwy nie było. Gwiazdy nie było. Pik, kwiat, kości. No potwierdza się, moi drodzy. Tragedia, tragedia się wydarzyła. Tragedia na 44 zł. Mamy zwrot. Tu mamy 4, to jest 30 i tu 5, to jest 35 zł w plecy. To jest tragedia po prostu, jest tragedia. Łapka w górę, pocieszenie.